You'll always be with me. And you'll always be my brother.
Siemandero. Cześć. Gdzie idę? Idę. No właśnie idę po koparkę, będę kopał. A, no szukam pieniędzy, bo pieniędzy nie widać. A to, że ta pompa jest z bizona, tylko jest dotoczona flansza, to tylko na plus. Bo co to jest dostać pompę z bizona na przyszłość? Do byle jakiego sklepu się jedzie mięsnego i muszą mieć pompę do bizona. Ludzie, nie uwierzycie, jakie jaja. Kurwa, na wolnych obrotach płynnie podniósł header. Zobaczcie. Widzicie to? Na wolnych obrotach, gdzie jemu trzeba na maksa było dawać. Ja pierdolę, coś się wtedy zblokowało tylko. No nie wierzę, kurwa, nie wierzę. Postał i mu oddało. Widzicie to czy nie? Ale to co to było w takim razie? Zblokowało coś tam? Ja pierdolę. 400 zł za pompę. Au, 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 au. Ta pompa zaczęła chodzić. Znaczy, że pompa jest dobra, tylko może filtr. Albo coś tam podeszło. Albo tak chciał mnie wkurwić. Jak Władziu czasem. A, za to, że stał na polu, kurwa, całą zimę. O kurwa, osy. Se gniazdo zrobiły w hedrze. Srał was pies. Zobaczymy, co w zbiorniku słychać. Pusto. Czyli doczyszczony był na... O kurwa, osy. Już by użarła jebana, no. Dobra, mamy już pełny zbiornik. Muszę teraz jechać po forsza z przyczepą. Przyjadę, wysypię i jakoś będę kosił dalej.
Chyba nie będę kosił. Za wilgotny ten owies. Chodzi taka legenda, że istnieje człowiek, który zaorał całą Danię. Natomiast ja cały Teksas zalałem szambem. I tu butelek narzucał jakiś mądry pan. Widziałem co najmniej dwie. Kurde, jedną przejechałem. A pierdolę. Znając życie, to się zaraz skaleczę jeszcze. Gdzież to kurwa w pola rzucać butelki szklane? Oszołomy kurwa. Tak, dobrze widzicie. Już nie jestem w forszu. Piąty kapeć w tym sezonie, kurwa. No pojechałem zjeść na CPN. Wróciłem, napełniłem beczkę i kapeć. Rzeczywiście coś jest, że jak zjem, to już nic nie idzie, strach do maszyny siadać. Śpiewa z nami, nie przesadzaj z rzepakami, no bo rzepak nie dla ciebie, siej se żyto ty pojebie. Czy on je... To on jak już będzie podczepiony, to do kurwa czerwca będzie teraz z tym opryskiwaczem stał. Pokazywać, ale chuj pokażę. Pośmiejcie się trochę. Może żyto dzisiaj wjadę, jak się uda. Na tą małą przyczepę. O, tam trochę owsa jest. Może mi wybaczą. O, wysoko, obrotów w kurwę. I ma iść. I widzicie, przechytrzyłem. Chciałem dokosić ten zbiornik jeszcze i zapchało mi podajnik skośny. Gardziel mnie zapchało. Niech plon będzie z nami. Może szczęście przyniesie.
Fajurę. Bez fajury nie ma co zaczynać dnia na kombajnie. No i mieliście rację. Na życie najlepiej wychodzę w tym roku. 9 hektarów mam do skoszenia. Kurde, tam mi odpadła blacha z kombajnu. Ale jaja. No to sobie pokosiłem. Ja pierdolę, takiej awarii to się nie spodziewałem. Rozwaliło rurę od targańca. Znaczy to nie jest targaniec, no ale taki targaniec. Coż to kurwa jest jakiś stop. Ciekawy, czy jakby to obspawać. O ja pierdzielę. A tak fajnie szło. Robione. Ależ jestem zły. Tylko ja wiem. No i wy też wiecie, bo też przeżywacie coś takiego. To już jest z New Hollanda. Targaniec i on jest całościowy. Wałek, a nie rura, tak jak było. To już jest na wieki. Wieki wieków, amen. Kurwa, kosimy, bo dwa pierdolone zbiorniki zostały, żeby dokosić przyczepy. A to nic nie chce iść. Co jest? Nie da się pasa. Nie da się młocarni załączyć, kurwa. Kurwa, coś podeszło? Header stoi.
Nie, już chyba sobie dzisiaj kurwa nie pokoszę. Idzie kurwa! Idzie! No i tak się niedziela zaczyna, że trzeba jechać z tym na skup, przyczepy zwolnić i kosić dalej. Nie ma, że boli. Poboli później. Na razie działamy. Ja pierdolę, kurwa, ludzie, bym się spalił. Nie wiem, jak to się kurwa stało. Odjechałem w drugą stronę. Patrzę w lusterku ogień, kurwa, całą gaśnicę wyjebałem. Tu się przerzuciło, ale by szło. Od czego to się kurwa zajęło? Ja pierdzielę. Przecież to jest jakaś kurwa masakra. Jakby nie gaśnica, to chuj. Szłoby kurwa wszystko, to. Tak jak widać. Ja tutaj cofałem stamtąd. Zawróciłem i widziałem ogień w lusterku, kurwa. To coś musiało mieć wspólnego z cofaniem, ale może słoma pod silnik podeszła. Mogła słoma pod silnik podejść. A nie minęło parę minut i koszenie się definitywnie zakończyło na dzisiaj. Nówka kosa, kurwa. Jebła. Normalnie rozwaliło górną sztangę, dolną sztangę. Poszło w pizdu. Tutaj było przyłapane przez nas ta z tą. Myślałem, że kurde, wiecie, ja od razu wodą polewałem, no a to pierdolnęło w innym miejscu zupełnie. Nie da się tego kosić, kurwa, to nie jest takie proste. Zobaczcie, jak to wygląda. Pierzyna. Jak ktoś jest z okolic chętny, kto się podejmie usługowo wykosić, to ja chętnie, chętnie oddam. Jakieś 7 hektarów do koszenia jest. Idę to wysypię, chłopaki 500 kilo kupią, 300 zł dadzą, 300 zł dzisiaj przepijam i pierdolę w czapkę, kurwa.